Rzeczywiście jest to największa fuzja uczelni niepublicznych na Warmii i Mazurach.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, profesor O S W Agnieszka Górska, rektor Olsztyńskiej Szkoły Wyższej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana, Panie redaktorze.
Powiedzmy o tych zmianach, które zaszły niedawno, czy też zachodzą nadal jeszcze, bo nastąpiła duża fuzja, jakiej chyba na Warmii i Mazurach, jeśli chodzi o uczelnie wyższe, proszę poprawić ewentualnie, ale nie było.
No, ma Pan całkowitą rację, takiej sytuacji jeszcze na Warmii i Mazurach nie było. Czyli dwudziestopięciolecie to był ten czas, który żeśmy świętowali przez cały ten rok kalendarzowy, bowiem on dla dwóch dużych uczelni, czyli Olsztyńskiej Szkoły Wyższej imienia Józefa Rusieckiego i Wyższej Szkoły Informatyki i Ekonomii Towarzystwa Wiedzy Powszechnej, których już nie ma, ale są, tak, są pod szyldem obecnie Olsztyńskiej Szkoły Wyższej. Natomiast przejdę do tego dalej, fuzji dołączyła do nas jeszcze Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania imienia Tadeusza Kotarbińskiego. I rzeczywiście jest to największa fuzja uczelni niepublicznych na Warmii i Mazurach. I takiej fuzji jeszcze, jeszcze nie było. Ja też, przyznam się szczerze, słyszałam o różnych fuzjach uczelni w Polsce, ale tak dużej fuzji nie.
Co w takim razie takie połączenie, takie działanie wam ułatwia, jakie drzwi otwiera?
No, ułatwia przede wszystkim dalsze funkcjonowanie, bo my wiemy, jaka jest sytuacja w ogóle na rynku szkolnictwa wyższego. Tu już nie mówię tylko o uczelniach niepublicznych, znaczy mówię o uniwersytetach, państwowych wyższych szkołach zawodowych, akademiach. Jest niż demograficzny, którego właściwie świadkami odczuwamy ten niż wszyscy przez cały czas. No, z taką tylko różnicą, że uczelnie niepubliczne utrzymują się same i finansują się same, więc trzeba zadbać o to, żeby te uczelnie funkcjonowały. A rzeczywiście razem, a nie osobno funkcjonować jest nam zdecydowanie łatwiej i lepiej. No chociażby poprzez to, że połączyliśmy nasze kierunki studiów, mamy wielość tych kierunków, oferujemy nowe możliwości, wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom i tworzymy też nowe kierunki, ale też infrastrukturalnie, tak? Jest niż. Każda z tych uczelni, które funkcjonowały jeszcze dziesięć lat temu, miały po dwa tysiące studentów. Teraz cała uczelnia, mam nadzieję, że za chwilę taką liczbą studentów będzie mogła się pochwalić. Ja mówię o całej uczelni powstałej z trzech uczelni. Więc tutaj też jest ta, widzimy tą y, zmienność sytuacji demograficznej, społecznej, gospodarczej. No to ma na to wszystko wpływ i żeby się utrzymać, no to trzeba y, scalać się i w, współpracować jedną siłą, a, a nie osobno, bo osobno y, byłoby to niemożliwe.
No, w jakich płaszczyznach w takim razie kształcicie? Bo zakładam, że ta fuzja spowodowała pewien, pewno roz-, pewien, no, rozszerzenie możliwości kształcenia, tak to zbiorczo określę.
Nie wiem, czy zaskoczę, czy, czy nie zaskoczę, ale w tej chwili to jest jedenaście kierunków studiów. I są to studia zarówno pierwszego, jak i drugiego stopnia, jednolite studia magisterskie i studia inżynierskie. Więc Kształcimy w tej chwili na kierunku administracja, ekonomia, pedagogika, zarządzanie, filologia angielska, wychowanie fizyczne, fizjoterapia, kosmetologia, zarządzanie, inżynieria produkcji, informatyka.
Uzupełnimy.
Mhm.
Pani profesor, dopytam w takim razie o te nowości, bo myślę sobie, że uczelnia, każda tak naprawdę uniwersytet, a szczególnie uczelnia prywatna nastawiona, zakładam, na kształcenie ludzi z konkretnym profilem czy, czy pomysłem na także pracę później, no musi obserwować rynek pracy właśnie.
Mhm.
No i będą te nowości, są te nowości, w jakich przestrzeniach chcecie się rozwijać?
Nowości, jeżeli chodzi o Olsztyńską Szkołę Wyższą przed włączeniem jeszcze uczelni Kotarbińskiego, to przede wszystkim był powrót u nas bardzo ważnym elementem jest powrót do kształcenia nauczycieli. To jest właściwie sukces, który odnieśliśmy jako uczelnia niepubliczna, bowiem to trzeba podkreślić, ustawa w osiemnastym roku zabroniła uczelniom niepublicznym kształcenia nauczycieli. Niepubliczne uczelnie, rektorzy tych uczelni podjęli przez ostatnie trzy lata, tak, był szereg działań podjętych i rozmów z ministerstwem i to się zakończyło sukcesem. My jako jedyna niepubliczna na Warmii i Mazurach powróciliśmy do kształcenia nauczycieli, więc jakby takim sukcesem jest to, że mamy ponownie pedagogikę przedszkolną i wczesnoszkolną już, już nie w ramach pedagogiki, bo jest to osobny kierunek studiów w tej chwili i dostaliśmy zgodę na kształcenie na tym kierunku. Mamy zarządzanie studia pierwszego i drugiego stopnia, to jest nowość, chociaż zarządzanie też przyszło od Kotarbińskiego. No i przede wszystkim informatyka, dzięki włączeniu uczelni Kotarbińskiego, kierunek, który jest niezbędny, potrzebny w dzisiejszych czasach, informatyka na poziomie studiów inżynierskich. Natomiast to, co do rozwoju, to będziemy mocno tutaj teraz szli w kierunku rozwoju nauk o zdrowiu, nauk medycznych. Także w planach jest pielęgniarstwo, ratownictwo medyczne, to co będziemy w najbliższym czasie szykować wnioski i składać do ministerstwa na nowe kierunki.
Co w Pani odczuciu jest takim największym magnesem, bo pewnie wabik to jest niekoniecznie dobre słowo, ale takim, które powoduje, że no potencjalny student właśnie do Waszych drzwi puka. Ten, zakładam też kontakt z pracodawcami, którzy też no, odzywają się do Was, bo prawdopodobnie już takich co lepszych studentów i, i bardziej obrotnych, w cudzysłowie powiem, wyłapują sobie na, na uczelni.
Wyłapują sobie i to bardzo często. Nasza rada konsultacyjna, czyli ta Rada Pracodawców do Spraw Społeczno-Gospodarczych jest bardzo dużą radą, natomiast no, wiele naszych absolwentów osiąga sukcesy na naszym regionalnym rynku pracy, na ogólnopolskim rynku pracy. Nasi absolwenci sprawują wiele różnych funkcji społecznych, administracyjnych, są prezesami spółek, dyrektorami szkół, Także naprawdę i to jest to, że, że możemy takimi absolwentami się poszczycić i powiem, że to też jest jakby kolejny plan na to, żeby te nasze perełki po tej dwudziestopięcioletniej działalności mocniej zacząć pokazywać, gdzie jest nasz absolwent na rynku pracy i co on takiego osiągnął. Myślę, że to będzie też jeszcze dodatkowym magnesem przyciągającym do Olsztyńskiej Szkoły Wyższej. Ale myślę, że też tym przyciągającym magnesem jest to, że jesteśmy no, dużą i niedużą uczelnią niepubliczną, że staramy, że staramy się przez cały czas stwarzać takie przyjazne warunki, przyjazną atmosferę dla studenta, żeby czuł się dobrze. Hmm, oczywiście no, będą tacy, którzy czują się dobrze i tacy, którzy powiedzą, że nie czują się dobrze, no ale to tak jak świat światem, tak się to dzieje. Natomiast wychodzimy na przeciw ich potrzebom, ale też na potrzebo, naprzeciw potrzebom lokalnego rynku. My bardzo szybko reagujemy. Jeżeli są potrzebne studia na jakimś kierunku, to jesteśmy w stanie szybko zareagować. Studia podyplomowe jesteśmy w stanie szybko zareagować. Właściwie odpowiadamy na różne potrzeby. A poza tym jakby kształcenie to jest jedna kwestia bardzo ważna dla uczelni. Natomiast myślę, że wszystko to, co się wokół dzieje uczelni, czyli to wyjście do społeczności, to są konferencje, to są wspólne przedsięwzięcia, to jest wsparcie w różnej działalności społecznej i gospodarczej w ogóle w naszym regionie, tak? To, że jesteśmy na różnych y, akcjach charytatywnych, na imprezach, że wspieramy, nie wiem, domy dziecka, zakłady poprawcze, młodzieżowe ośrodki wychowawcze, że nasi studenci y, pracują, mają praktyki, zajęcia kliniczne w szpitalach, y, w przychodniach rehabilitacyjnych, że są to panie kosmetyczki, które wychodzą też na praktyki i są widoczne w różnych zakładach. I tak naprawdę wielość, wielość, wielość. To, że nasi studenci i absolwenci wychowania fizycznego osiągają sukcesy zawodowe w, nie tylko w kraju, Europie, ale na całym świecie. Więc wszędzie gdzieś ta Olsztyńska Szkoła Wyższa jest pokazywana i myślę, że to jest ten jej taki pozytywny odbiór, że pracujemy nad swoim wizerunkiem nie tylko kształcąc, ale też prowadząc jeszcze, pokazując naszą uczelnię w takiej szerokiej działalności.
Nie pozostaje nic innego, drodzy Państwo, jak odesłać i fizycznie do Olsztyńskiej Szkoły Wyższej, ale także media społecznościowe, strona internetowa, żeby z tą ofertą dokładnie się zapoznać. Moim i Państwa gościem była profesor O S W Agnieszka Górska, rektor Olsztyńskiej Szkoły Wyższej, a nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Piękne dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.